Siemano, Szuki z tej strony i dzisiaj pokażę wam, jak mniej więcej wygląda The Isle ze strony roślinożernego na Legacy. Gramy sobie di Diablem, Diabl, Diablem, Diablo? Coś takiego. <laughs> Ogólnie nie widzę sensu grania roślinożernymi. Yy, A jeżeli spytacie się, dlaczego jestem sam, a nie z kimś, no to musiałem odejść z tej grupki. Tutaj macie właśnie screena, yy, bo było nas po prostu za dużo, za dużo było nas i, i musiałem odejść, także, także tyle. Oglądajcie sobie na spokojnie, chyba to nie potrwa długo ogólnie ten odcinek. Także tyle. Kurwa, głodny jestem. Nic tu żarcia nie ma. Musi coś być. Ciekawe, czy Dillo mnie może ten tak z łatwością wywalić. No kurde, że tu nigdzie żarcia nie ma. Co jest? O, jest. Ja pierdzielę, taki kawał musiałem przejść, żeby takiego kwiatka przejść. O kurwa, co to jest? To są akro. O, zdupcony stąd.